Jak wygląda tydzień treningowy i jedzenie wokołotreningowe dietetyczki weganki? Zapraszam Cię dzisiaj na cały tydzień razem. Zabiorę Cię na swoje treningi i mam nadzieję, że dostaniesz tutaj taką konkret dawkę inspiracji na pyszne jedzonko, bardziej białkowe, pyszniutkie i takie, z którym się nie narobisz. Jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki i zapraszam. Przynajmniej raz w tygodniu staram się sobie zrobić trening biegowy. Robię go na ogół z samego rana, na czczo, więc tylko zbieram się, ubieram i wychodzę. Dajcie wiosnę. Dostałam od bliskiej osoby domowy chlebek, więc zrobimy sobie kanapki. Do nich ekspresowa pasta z groszku. Opłukuję go z zalewy. To sprawi, że będzie lepiej strawny, mniej wzdęciogenny. Świeży czosnek, majonez wegański, pieprz i sól. Dużo pasty. Zdecydowanie nie ma co żałować. Resztę pasty, przez to, że zblendowałam od razu w lunchboxie, zamykam i mam już gotową na potem. Na to pomodoro. W ogóle jaram się max, bo pomidory już zaczynają smakować dobrze. <laughs> Już się nie mogę doczekać letnich pomidorów. Do tego ogór, śliwka i mamy to. We wtorek z moją przyjaciółką pojechałyśmy na świętowanie mojego tygodnia urodzinowego do Ojcowskiego Parku Narodowego. Moim wcześniejszym posiłkiem przedtreningowym był zabrany na wynos jogurt z mrożonymi jagodami, do tego truskawkami, czekoladą i płatkami migdałowymi. Ja po prostu uwielbiam to połączenie, jest przeboskie. Został zjedzony w przepięknych warunkach nad rzeką. Tak smakuje ono jeszcze, jeszcze lepiej. Po drodze znalazłyśmy też wegańską cukiernię, a jako weganka wchodząca do wegańskiej cukierni oczywiście musiałam się obłowić. Przed treningiem zjadłam sobie też jagodziankę, resztą tych cudności podzieliłam się z bliskimi weganami. Oczywiście też popróbowałam, najbardziej mi smakowała cynamonka. Od jakiegoś czasu chodzę na treningi z akrobatyki, bo chcę się bardzo nauczyć robić gwiazdę i stać na rękach i idzie mi to jak krew z nosa, ale jestem uparta. Kiedyś się nauczę. Ze staniem na rękach ostatnio jest lepiej, ale z gwiazdą coś mi się głowa zblokowała. Jest o wiele gorzej. Ale no cóż, taki czas i no to są centralnie blokady w głowie. Jeśli macie jakieś tipy, jeśli chodzi o gwiazdę, odblokowywanie głowy, chętnie przyjmę. Bardzo chętnie. Elo, elo. Po treningu mam ochotę na obiad z kaszą. Jakoś tak wyszło, że ostatnimi czasy jem mniej kaszy.
A to kurka robi się naprawdę prosto. Jest mega odżywcza, jest smaczna, ale tak dosłownie o niej jakby zapomniałam. Cóż, może powinnam ją sobie dać bardziej na widoku, żebym ją widziała, jak otwieram szufladę. <laughs> Do tego mam ochotę zrobić sobie pieczone tofu. Jak już piekę, to zrobię od razu na zapas. Takie tofu może potem sobie siedzieć w lodówce do 3 dni, ale myślę, że spokojnie go zjem na kolację, czy jutro po prostu do obiadu. Kroję sobie tofu wędzone w kosteczkę. Ja już czuję się wyciągnięta po dzisiejszej akrobatyce. Teraz do tego tofu dodaję sobie oliwę, sos sojowy. Skończył się. Troszkę soku z cytryny. Mi się skończyły cytryny, ale znalazłam coś takiego. <laughs> Powiedzmy, że też będzie lepsze, świeże, wiadomiks. Do tego paprykę wędzoną albo zwykłą. Do tego czosnek. Mieszam. Do piekarnika na jakieś 10-15 minut. Ja sobie ustawiłam na 200 stopni, żeby było szybciej. <laughs> Gdy kasza się gotuje, tam to się piecze, pokroję sobie warzywka. Przede wszystkim dużo pomidora. Tu do tego dania taki pyszniutki, słodziutki pomidorek. Jak złoto pasuje. Ja dziś obiad robię też na 2 porcje. Do tego sporo zieleniny. To tofu też jak Ci się spieszy, możesz spokojnie zrobić też na patelni. Też jest pyszniutkie, tylko z piekarnika ono dla mnie jest takie bardziej podsuszone. Ja osobiście takie wolę, ale z patelni też jest przepyszne. Dorzucę do tego rzodkiewy. Tu polecam Ci po prostu dodawać takie warzywka, jakie akurat masz, tylko polecam pomidor. Tego bym nie pomijała. I zostaje nam poczekać na kaszę, na tofu, można w tym czasie ogarnąć kuchnię, poleżeć. Ja chyba poleżę. <laughs> Możesz sobie do tego dolać troszkę oliwy. Możesz dorzucić też tych przypraw z tofu. Bardzo polecam połączenie kaszy gryczanej, takiego dobrego pomidorka i takiego umami tofu właśnie z sosem sojowym albo wędzonego po prostu podsmażonego. Pycha. Dzisiaj wieczorem mam 2 godziny tańczenia, dlatego jako mój trening... <laughs> Co? Jako mój przedtreningowy posiłek po prostu robię sobie zwykły obiad. Taki normalny, w którym są i źródła białka, i tłuszczu, i węglowodanów. Ja ogólnie staram się jeść obiady bardziej wysokobiałkowe. To sprawia, że obiady są dla mnie o wiele bardziej sycące, mniej chodzę głodna. Wiadomo, tak długofalowo może to też super wpływać na naszą odporność, jeśli jemy dużo białka ze źródeł roślinnych, na przykład ze strączków, może to też ekstra wpływać na zdrowie naszego serca, na zmniejszenie cholesterolu, może też cudnie wpływać na naszą cerę. Wiadomo, zwiększenie białka, jeśli ćwiczymy siłowo, też jest potrzebne do budowania mięśni, ale Dieta, w której jest trochę więcej białka, może być też mega przydatna, jeśli jesteśmy na diecie redukcyjnej, bo cudnie zwiększy nam to sytość, czy też przy treningu siłowym, jeśli zwiększamy ilość naszej masy mięśniowej, to tym samym rośnie nasze zapotrzebowanie kaloryczne, czyli o wiele łatwiej nam jest być na redukcji. Ja sobie dzisiaj robię taki ekspresowy obiad, pieczoną orzechową fasolkę. Mam tu po prostu fasolkę szparagową, tofu wędzone, do tego prościuchny sosik orzechowy. Jest to przepis ekspresowych, wysokobiałkowych jadłospisów DIY. To są takie bazy zbilansowanych kilkudziesięciu przepisów, które dowolnie możesz sobie składać, w zależności od tego, na co masz ochotę, co akurat masz w domu. Mnie to tak ogromnie cieszy, że tyle z Was tak polubiło te wysokobiałkowe jadłospisy, że chodzicie najedzone, że gotowanie jest prostsze, mniej upierdliwe, no miodzik na serduchu. Też ważne info, bo to jest coś, co się u nas zdarza bardzo rzadko. Wszystkie jadłospisy healthykowe są teraz w promce minus 30%. Więc jeśli na jakieś się czaiłaś, chciałaś spróbować, zobaczyć albo poszerzyć swoją kolekcję, to teraz jest no ideolo moment. Roboty tu tyle co nic, wrzucam do piekarnika. Do tego dogotowuję makaron ryżowy i to jest dosłownie tyle roboty. Jeśli chodzi o moje treningi, to ja tak naprawdę nie mam żadnego stałego planu treningowego. Jest tylko kilka stałych elementów, jak na przykład treningi taneczne, czy raz w tygodniu siłka z moim kuzynem. Oprócz tego staram się, by w tygodniu był przynajmniej jeden dodatkowy trening siłowy, czy to po prostu na siłowni, czy akrobatyka jako taki ogólno wzmacniający trening, głównie jakby na górę ciała i na core, czy też od przyszłego tygodnia planuję znów spróbować ścianki wspinaczkowej. Staram się, żeby w każdym tygodniu był też dodatkowy trening wydolnościowy, oprócz tańczenia, czyli na ogół jest to u mnie po prostu bieganie, ale ogólnie każdy tydzień wygląda u mnie trochę inaczej i ja to lubię, ja bardzo lubię ten luz, bardzo lubię tę elastyczność, bo ona sprawia, że rzeczywiście robię te aktywności, które lubię, na które w danym momencie czuję, że mam siłę, ochotę. Tak samo z jedzeniem, ja osobiście ogromnie cenię sobie luz i elastyczność w tym odżywianiu. Staram się, żeby większość moich posiłków była odżywcza, bogata w składniki mineralne, w witaminy i też wyżej białkowa. Tutaj cudnie sprawdzają mi się na przykład jadłospisy DIY, w których dosłownie mogę sobie sama układać, wybierać to, na co mam ochotę i wiem, że te posiłki są pobilansowane, mega odżywcze i smaczniutkie. Skromność. <laughs> Ja takie obiady staram się jeść tak z 2-3 godziny przed treningiem, żeby spokojnie mógł się strawić. Uwielbiam. Jeju, coś, z czym tak bardzo się nie narobisz, ale jest tak dobre. Jeszcze odżywcze, pełne warzyw. Ech no, sama się czasem zachwycam. Lecę na tańczenie.
Elko, dzień dobry. Wieczór. Wieczór. <laughs> Wytańczona, jakby od razu szczęśliwsza. I zrobimy kolację potreningową. Ugotuję sobie kilka różyczek brokuła, ale ja tak dosłownie tylko wrzucę na, nie wiem, 3 minutki. Tak, żeby się tak delikatnie, delikatnie tylko zblanszowały. Średnio mi się chce samej ogarniać coś konkretnego, bo już jest prawie 21, więc zrobię sobie takiego gotowego burgera ze słonecznikiem. To są te z Lidla, takie same też są z dobrej kalorii. Ja je smakowo bardzo lubię, jeden taki burgerek ma ponad 20 gramów białka. Inne, jeszcze fajniejsze polecajki gotowców białkowych w tym filmie tutaj z różnych marketów. On jest na tyle tłusty, że ja go wrzucam po prostu na suchą patelnię. Kurczak, marzy mi się taka kuchnia z wyspą, żeby mogła sobie stać i gotować i nie tak tu bokiem wciśnięta. No ale jest jak jest. Kiedyś będę miała piękną, dużą kuchnię. Będzie nam się tam razem super gotować. Tak będzie. Teraz jest good enough. Robię sobie do tego sałatkę. Kroję pomodoro. Biorę jogurt kokosowy. Tu polecam taki niesłodki. Do tego czosnek, pieprz. Ważny, tu jest ważny pieprz. I odrobinka soli. Odcedzam brokuły, tak jak mówiłam, no 3 minutki. Pokroję je sobie na jeszcze mniejsze. Dorzucę do pomodorów. I mamy to. Do burgersów pokroję sobie chlebek. Rozwalony, ale dalej smaczny. Dostałam ostatnio truskawy. Mam na nie ochotę, plus trzeba już je zużyć, bo już są takie do zużycia. Więc będą obok na deser. Kurde, nie mieści się. Burgerek na chleb. Ja już tu nic nie daję, wygląda to trochę biednie, ale mam już tyle sałatki i wszystkiego, że po prostu zjem sobie taki, też będzie przepysznie. Wiadomo, można dodać majo, można dodać jakiś sosik. Ja dzisiaj jestem zmęczona, głodna, będzie idealnie. W czwartek z samego rana zebrałam się na siłownię, mocno jeszcze na śpiocha, nic wcześniej nie jedząc. Zrobiłam sobie trening siłowy góry, bardzo bym się chciała kiedyś umieć podciągnąć. Dziś siadły raczej takie moje górne klasyki. Czas na śniadanko, co bym chciała zjeść? Coś na słodko. Rozmrożę sobie wiśnie.
I maliny. One mają bardzo dużo antyoksydantów. Jakby zdecydowanie z nimi nie żałuję. Mieszam sobie jogurt. Tym razem wzięłam słodki, bo mam... O! <clears throat> Brawo. Bo do tego dodaję bezsmakową odżywkę z grochu. Pięknie, pięknie. Do tego trochę kakao. O, trochę dużo. <laughs> I to mieszam. Pyszniutko wygląda. <laughs> Ja dorzucę jeszcze trochę jogurtu. Do tego ta masa owocków. Huhuhu. Na górę orzechy, jakie akurat masz. U mnie ostatnio na bogato kupiłam sobie pistacje, ale zamawiane na wege w necie nie są aż tak tragicznie drogie. Do tego jeszcze migdały i mamy to.
Elko, jest 5:50. Jakiś czas temu zobaczyłam moje zdjęcia na studiach. Jakie miałam piękne, długie włosy. Stwierdziłam, że może bym spróbowała zapuścić. No więc kupiłam sobie wcierkę do włosów, ponoć subcio na zapuszczanie, I don't know. No i co jakiś czas przed myciem sobie ją wcieram. Dużo osób poleca taki tip, że jak wcierka nie ma spoko aplikatora, to żeby po prostu kupić sobie zwykłą strzykawkę, oczywiście bez igły, i tym sobie aplikować i rzeczywiście działa. Ta wcierka pachnie musztardą. Mam nadzieję, że ten zapach jest tego warty.
Ja dzisiaj mam ochotę na jakieś szybciutkie śniadanko, więc na szczęście dziękuję bardzo Irenie z przeszłości, która <laughs> zrobiła mi pancake'i i zamroziła. Ogólnie to jest subcio sposób na zrobienie sobie na zapas śniadania, że robisz pancake'i zwyczajnie, najzwyczajniej na świecie. Potem, gdy wystygną, przekładasz je papierem, wrzucasz do zamrażarki, one tam mogą siedzieć kilka tygodni, potem tylko wyciągasz, po to jest właśnie ten papier, żeby teraz mi się łatwiej to oddzielało, bo tak to wszystko by się skleiło w jedną wielką pancake'ową masę. I takie pancake'i albo wrzucasz na patelnię na chwilę, po prostu suchą, przykrytą na mały ogień, albo na minutkę z jednej, minutkę z drugiej w mikrofali. Do tego obiorę sobie pomarańcze. Gdzie ja mam nóż? Nie wiem, gdzie są noże, <laughs> więc spróbujmy tym, może nic się nie stanie. Będzie mi subcio pasować pomarańcza, bo pancake'i są makowe, w ogóle makowe, białkowe. To jest przepis z wysokobiałkowych jadłospisów DIY. Tam masz takie bazy zbilansowanych przepisów, które możesz sobie dowolnie składać i do tego masz tam też dodatki meal prepowe, czyli co i jak możesz zrobić na zapas, właśnie tak jak na przykład te pancake'i, no żeby jeszcze bardziej uprościć sobie to zdrowsze odżywianie. No bo serio, ideolo, przychodzę z siłki, wygłodniała, a śniadanko czeka w mikrofali, więc noise, w mikrofali.
W zamrażarce, lol. Akurat tych pancake'ów mam zamrożoną niecałą porcję, więc trochę mało. No, no. Dodam sobie do tego jeszcze jogurt, pomarańcze. Za mały talerz, typowo. <laughs> Do tego orzechy. I mamy to. Siemankowe pancake'i. Dam. W sobotę były moje 29 urodziny i wybrałam się w góry. W trakcie wycieczki były jedzone wafle ryżowe z czekoladą. Dostałam też taką szkolną kanapkę z wegańską margaryną, szynką, serem i warzywami. Piękne już wiosenne widoczki. I później na kolację dostałam też chili wegańskie. A w niedzielę odpoczywanie, ciociowanie i tylko spacery na plac zabaw. Przypominam Ci, że trwa teraz wyjątkowa, naprawdę spora, bo aż minus 30 promka na wszystkie jadłospisy. To się bardzo rzadko zdarza, więc jeśli chcesz spróbować jakiegoś albo poszerzyć swoją kolekcję, to jest idealny moment. Pomogą Ci zatroszczyć się o siebie od środeczka, zdjąć sobie trochę z głowy, jeść mega odżywczo, tak byś czuła się lepiej, ale nie narabiała się przy tym w kuchni i kupowała niedrogie produkty. Dzięki za wspólny tydzień. Do zobaczenia już wkrótce.